ESKA Info.
Hannibal z Żoliborza już w polskim areszcie. Ta informacja na początek ESKA Info. Będą też sparaliżowane wordy, czyli egzamin na prawo jazdy oblany przez urzędników. Pokażemy Wam też kamizelkę kuloodporną w żelu i bilard w wersji XXL.
To jest ESKA Info.
Piotrek Bukowski, zapraszam na ESKA Info. Poznańscy łowcy cieni dopadli go na Malcie. Do kraju został przetransportowany wojskową kasą. Podejrzany o makabryczną zbrodnię Kajetan P. w piątek po południu trafił do Polski. Mężczyzna był ścigany w 190 krajach świata.
Kajetan P. był transportowany do kraju wojskową kasą razem z kilkudziesięcioma innymi bandytami. Ciąży na nim zarzut zabójstwa młodej kobiety. Jej zmasakrowane ciało znaleziono na początku lutego w mieszkaniu na warszawskim Żoliborzu. Zabójcy grozi dożywocie. Wcześniej zbadają go jednak psychiatrzy.
ESKA Info.
A teraz w ESKA Info coś, co podniosło ciśnienie wielu przyszłym kierowcom. Kilkugodzinny paraliż ośrodków egzaminacyjnych i setki zdenerwowanych ludzi. Ci, którzy chcieli zdawać na prawo jazdy, prawa do jazdy ani do zdawania nie mieli. Zabrakło odpowiedniego rozporządzenia. Ludzie tracili nie tylko czas, ale też nerwy.
Kto termin egzaminu miał wyznaczony na czwartkowe przedpołudnie, miał pecha.
Przyjechałam, okazało się, że egzaminu nie ma. Wracam do domu. Niepotrzebnie brałam wolne w pracy. Niepotrzebny stres.
Wszystko przez urzędnicze niedopatrzenie. Stare rozporządzenie straciło ważność, a nowe nie zostało przygotowane na czas. Skutek: tylko w samej Warszawie trzeba było odprawić z kwitkiem ponad 1/3 kandydatów na kierowców.
Egzaminami zajmuję się w ogóle w Warszawie od 24 lat. Jest to pierwszy taki przypadek, gdzie egzaminy nie były przeprowadzone z powodu braku aktu prawnego.
Ministerstwo Infrastruktury przepraszało, ale nie do końca czuło się winne całej tej sytuacji. Część winy zrzuciło na inne resorty, z którymi przepisy trzeba było konsultować.
ESKA Info.
O włos od tragedii na warszawskim Ursynowie. Z bloku oderwał się olbrzymi płat elewacji. Nikt nie ucierpiał, ale zniszczone zostały samochody zaparkowane pod budynkiem. Mieszkańcy są w szoku, bo elewacja powstała zaledwie 2,5 roku temu.
ESKA Info.
Każda para rąk się przyda. Nowy zakład produkcyjny części do Airbusa pod Łodzią chce dać pracę 200 osobom. Wymagania nie są duże, liczą się przede wszystkim zdolności manualne, bo praca polega głównie na składaniu i skręcaniu poszczególnych części.
ESKA Info.
Teraz Wrocław w ESKA Info. Tam grypa napsuła mieszkańcom krwi i to bardzo dosłownie. W banku krwi zaczęło brakować grup A, RH- i 0. Wszystko dlatego, że przy oddawaniu krwi nie wystarczą dobre chęci. Potrzebne jest też dobre zdrowie.
Brakuje krwi, bo brakuje dawców. Lekarze apelują, żeby jak najszybciej zgłaszać się do Centrum Krwiodawstwa. Problem w tym, że nie każdy może to zrobić.
Trzeba być po prostu osobą zdrową. Na pewno nie można mieć kataru na przykład.
A to w tym okresie niestety zdarza się najczęściej.
ESKA Info.
Jest lekka, ale ciężko ją przebić. Taka jest kamizelka kuloodporna, którą stworzyli naukowcy z Politechniki Warszawskiej.
Składa się z odpowiedniej ilości warstw materiałów aramidowych, czyli kevlaru.
W środku kamizelki jest specjalny żel, który powoduje, że można ją zwinąć w rulon, ale kiedy uderzy w nią pocisk, robi się twarda jak stal. Ten wynalazek to na razie prototyp, ale już pytają o niego Meksykanie i Amerykanie.
ESKA Info.
Tu wystarczy kilka minut, żeby zestarzeć się o kilkadziesiąt lat. W Szczecinie powstał symulator starości. Kombinezon łatwo założyć, ale trudno się w nim poruszać. Dzięki niemu łatwiej tym młodszym poczuć się jak w jesieni życia, kiedy nie wszystko działa jak należy.
ESKA Info.
A teraz powiemy o studentach, którzy robią sobie jaja. I to zupełnie na poważnie. Na Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym postanowili wyhodować jaja w rozmiarze XXL i od razu całe zielone. Wyglądają jak wielkie pisanki.
Jaja jak malowane, ale wszystkie w 100% naturalne. Takie znoszą emu, które właśnie rozpoczęły okres rozrodczy. Część jaj trafia do laboratorium.
W tym roku będzie badana ultrastruktura błony witelinowej jaja. To jest ta błona znajdująca się między żółtkiem a białkiem.
Pozostałe pełnią rolę bliższą człowiekowi i lądują na patelni. To bardzo ekonomiczne rozwiązanie, bo jedno jajo emu to tyle co 10 od zwykłej kury.
ESKA Info.
W Warszawie na przystanku można co najwyżej przykucnąć, bo z siadaniem może być problem. Ławeczka na Saskiej Kępie ma tylko nieco ponad 30 cm. Zarząd Transportu Miejskiego odpowiada, że ławka jest dostosowana do potrzeb każdej osoby, czy to dorosłej, czy dziecka. No, w tym przypadku również krasnoludki będą zadowolone.
ESKA Info.
Tu psy czują się jak ryba w wodzie. W Łodzi czworonogi mogą korzystać ze specjalnej wodnej bieżni. Duże akwarium z ruchomą podłogą ma pomóc psom wrócić do formy. Dzięki temu prawie bezboleśnie mogą przejść rehabilitację.
ESKA Info.
Na koniec w ESKA Info zaglądamy jeszcze do Trójmiasta, gdzie hitem stał się piłkarski bilard. Można powiedzieć, że to mega sport, bo do bilardowych łuz trzeba trafiać piłkami do piłki nożnej. Stół ma wymiary 4 na blisko 7 metrów. W popularną ósemkę gra się nogami. Rozgrywka jest bardzo efektowna. Co prawda zadyszki dostać nie można, ale napocić się czasem trzeba, żeby trafić. No jak na bilard, to zawodnicy wyjątkowo nie lecą w kulki. To był serwis ESKA Info. Do zobaczenia za tydzień.